Obywatel Sprej. Każda nadodrzańska kamienica mieniła się od różowego sprayu. I zdecydowanie nie były to projekty Picassa czy Dalego. Neonowy różowy pył tworzył linię w kształcie pedały na rowery albo homo to złomo. Mieszkańcy ulicy długo nie mogli znaleźć sprawcy. Może dlatego, że ten wydawał się bez skazy. Nie zostawiał po sobie podpisu. Jednak kilka razy widziano go w różowym swetrze z przyszytą doń różową kominiarką. Według osiedlowego monitoringu w osobie pani Jadzi z trzeciego piętra kamienicy przy Pomorskiej dwadzieścia cztery malarz wyglądał trochę jak zabarwiona w pralce skarpeta. Natomiast Robert Dzierżoniowski wyglądał jak typowy przedstawiciel Urzędu Miasta. W skład typowości wchodzą oczywiście eleganckie buty, skarpety, najczęściej w kropki, prasowane w kant spodnie w odcieniach granatu, koszula zakryta marynarką, muszka zawsze i zawsze kolorowa. Robert to człowiek z klasą, opanowany, konkretny i pełen werwy do pracy. Wszyscy w biurze po cichu do niego wzdychają. Teraz Robert skupia całą swoją uwagę na kolejnym wiecu. Zamierza pozbyć się różowego bandyty i jego nieposzanowania dla miasta i mieszkańców. Wsiada w samochód, żółciutki jak bączek Volkswagen Beetle. Nic nie może go powstrzymać. W głośnikach gra Material Girl, a różowe rejbany mienią się od słońca. Czego chcieć więcej? Ha, no tak, czystych ścian kamienic wolnych od homofobii. Różowy bandyta jeszcze pożałuje. Nie wie, z kim zadziera. Wypowiadając to zdanie, radny otwiera drzwi i wysiada prosto na plac Świętego Macieja. Jeszcze dużo przed nim, a teraz musi przede wszystkim poprowadzić wiec. Wchodzi w uliczkę przepełnioną kolorowymi twarzami, torbami, skarpetkami, transparenty biją po oczach brokatem. Robert, jak zwykle przed czasem. Jeszcze nie podłączyliśmy sprzętu. Słyszy swojego asystenta. To młody chłopak w błękitnym garniturze i koszulą w tygrysy. Wygląda na pewnego siebie, przystojnego i odrobinę spoconego. W takim słońcu to w sumie nie powinno dziwić. Urodziłem się do tego gotowy. Nie mogę dłużej czekać. Czy nie sądzisz, że nasi przyjaciele już wystarczająco długo czekali? Lata chowania się przed sobą, przed najbliższymi, a nawet przed obcymi. Chociaż ich zdanie nic nie znaczy.
Każda inna od heteroseksualnej orientacja jest nadal piętnowana i prześladowana. A ja mówię dość. Mówię dość tym, którzy nie mają dla nas szacunku, tym, którzy nas obrażają, tym, którzy zamazują nasze domy. Jeśli mamy temu wszystkiemu jakoś stawić czoła, to tylko razem. Stąd te wiece, stąd zgromadzenia i marsze. Dobra, dobra, zostaw może coś dla tłumu. Będziesz też prezentować swój program wyborczy? Oczywiście. Urządziłem już całe biuro. Nie mogę go zostawić. Kto będzie podlewał nową monsterę i karmił kota? Kilka chwil po przemówieniu. Panie radny, zaatakował znowu! I widziano go znów przy Pomorskiej dwadzieścia cztery. Różowy bandyta! Asystentka, nie zdradzając więcej szczegółów, ucieka z gabinetu przed gniewem szefa. Przy okazji potknęła się o własną nogę i upadła na zdobioną czerwoną wykładzinę. Dzwoni telefon. Robert odbiera i słyszy rozhisteryzowaną panią Jadzie, która ma teraz nasprejowane na piwnicznym ognie. Jebać pedalstwo i seks też! Z wyraźnym brokatowym podkreśleniem P, I oraz S. Głos jej się trzęsie i słychać, jak jej ulubiona szklanka upada na krawężnik. W słuchawce słychać już tylko puste dźwięki. Pan radny odkłada ją na miejsce i rusza w kierunku szafy. Trzeba to schować, zanim ktoś zauważy. Pozbędę się wszystkiego w nocy, kiedy Magda wyjdzie. Szafę zamyka na klucz, a potem dwa razy pociąga za drzwiczki, by upewnić się, czy faktycznie są zamknięte. Dni mijały, a Robert Dzierżoniowski tylko rozkręcał swoją kampanię wyborczą. Tutaj pikieta, tam marsz, sprzątanie dzielnicy, dwa papierki podnoszone w ciągu godziny i animacje dla dzieci z wykorzystaniem wolontariuszy, bo kto by za to płacił. Pieniądze trzeba przeznaczyć na inne, ważniejsze sprawy. Część z nich niepostrzeżenie znikała. Ale kto by nie ufał Robertowi? To przecież porządny mężczyzna o nieskazitelnych zachowaniach. Kocha ludzi, kocha pomagać i kocha budować społeczność. Różowy bandyta kontynuował swoje ataki, jednak przyszły radny dużo sobie z tego nie robił. W oczach głosujących przecież wygląda się lepiej z uśmiechem skierowanym prosto w oko kamery. Jak to w trakcie kampanii bywa, zaczęły się przechwałki, obiecanki, cacanki i masa innych dziwnych, nic nie wartych zwrotów. Nowe przestrzenie dla społeczności, wolność od hejtu, stała opieka prawna i psychologiczna. Miłość, równość i kochanie.
I może radni, prezesi i urzędnicy zapominają szybko. Może łatwo udaje im się zepchnąć niektóre sprawy na dalszy plan. Jednak nikt nie rozpamiętuje lepiej niż grupy osiedlowe, czyli zrzeszenia starych, znudzonych codziennością ludzi. Szukają szansy na wyrwanie się sprzed przerywającego telewizora i odnalezienie nowego sensu w codzienności. Chcą mieć z życia coś więcej niż tylko kanapki z pomidorem co rano. Dlatego plotkują. Plotkują, aż uszy czerwienieją, swędzą i co tam jeszcze dzieje się od plotek. Wiedzą o wszystkim i o wszystkich, i o każdym miejscu. Kto, z kim, gdzie, jak i o której godzinie. A jeśli już się na czymś skupią, to nawet nowe odcinki Elif im w tym nie przeszkodzą. Stowarzyszenie Chorych Młodzików. Czy warto wyjaśniać? Chyba lepiej nie pytać. Każde z nich mogło ogłosić z dumą i pewnością, że cierpi na artretyzm, astmę, Alzheimera czy cukrzycę. I wszystko w porządku. Czuli się wtedy jak niepokonani. Jednak nigdy, i tutaj powtarzam, nigdy, przenigdy nie wolno wypominać im wieku. To wiecznie młoda, urodziwa grupa starców, która w każdym wypadku nie chciała być porównywana do grzybów wyrastających po deszczu. Jak sami stwierdzili, jeszcze nieraz mogliby wziąć udział w nadodrzańskich igrzyskach i zdobyć złoto. Mam nadzieję, że wstydzicie się za jakiekolwiek starcze myśli o tych pełnych werwy ludziach. Kasia, Basia, Marysia, a przed okropnym wypadkiem również Jadzia, to żeńska część ekipy od zadań specjalnych. Dziergały na czas, jedna szybciej od drugiej. Wyszywały w każdych kolorach i kształtach. Mogły upiec pięć placków na godzinę, każdy z innym nadzieniem. Nowe odcinki oper mydlanych oglądały naprzemiennie z telenowelami. I całkiem możliwe, że nie wyszedłbyś żywy z próby zjedzenia ziemniaczków, a pozostawienia mięska. Były głównymi producentkami i odbiorczyniami plotek osiedlowych. Wiedziały dokładnie, co i jak się dzieje. Wiedziały też, gdzie można znaleźć najgroźniejszych mieszkańców. Jerzy, Marian, Stefan i Maciek należeli do męskiego grona, przez co uważali się za grupowych obrońców. Możecie się śmiać, ale nikt tak jak oni nie zamachał laską ortopedyczną. Maciej nawet zaopatrzył się w wersję składaną, bo łatwiej nosić ją ze sobą i z zaskoczeniem wyjąć z kieszeni blezera. No właśnie. Byli też głównymi reprezentami młodzików. Nosili się jak prawdziwi dżentelmeni. Zegarek na łańcuszku, w kieszeni kamizelki, marynarka i obowiązkowo sweterek w chłodniejsze dni.
Jednak teraz nie czas na omawianie mody. To czas na znalezienie różowego bandyty i jeśli ktoś był w stanie to zrobić, to tylko i wyłącznie oni. Stowarzyszenie Chorych Młodzików wpadło na świetny plan przyłapania sprejarza na gorącym uczynku. Czy to się mogło nie udać? Oczywiście plan nie może być zrealizowany, jeśli nie będą mieli odpowiednich strojów. Trzeba się jakoś prezentować przy tak ważnej akcji. Dlatego Kasia wyszyła na błękitnych koszulkach żółty znaczek S C M. Na wszelki wypadek dorzuciła trochę brokatu, żeby widzieli się w ulicznych ciemnościach. Co może pójść nie tak? Nadchodzi noc, a z nią nowe szanse i okazje na dobry areszt. Basia odpala swoją Nokię trzydzieści pięć dziesięć i czeka na sygnał od babci z zachodniego skrzydła dzielnicy. Bloki tych ze wschodniego już nie mają miejsca na inne napisy. Wybija północ. Zaczyna dzwonić cichy, nokiowy dzwonek. Widziałam go! Biegł boczną alejką, ale moim nowym okularom nic nie ucieknie. Teraz pewnie zmierza w stronę głównej. Dzięki. Już tam biegniemy. W swoich superszybkich wózkach elektrycznych dociskają pedały gazu do podłogi. Na liczniku wyciągają maksymalnie dwadzieścia kilometrów na godzinę. Widać, że im się spieszy. Dziury na chodniku nie pomagają, ale może zdążą, może się uda. Wjeżdżają za rog ulicy i jest! Widzą, jak różowy sweter z różową kominiarką zamazuje kolejne okna i ściany. O nie, nie na naszej warcie! Krzyczą razem, a bandyta w pośpiechu zbiera swoje wartościowe rzeczy i bierze nogi za pas. Rozpoczyna się pościg. Wózki kontra nogi sprejarza. Hamulce na dziurach i w kałużach nie poprawiają sytuacji. Jadzia próbuje trafić w jegomościa bananem ze swojego okna. Niestety jej młode oczy pudłują i rzuca dziesięć metrów dalej. Nagle zza rogu wyskakuje Maciej ze swoją składaną laską. Jako jedyny podjął się wyzwania bez pomocy wózka. Uderza w głowę bandyty kilka razy, żeby nie mógł już dalej uciekać. Teraz wystarczy odciąć tę kominiarkę. Do tego zadania podchodzi Kasia ze swoimi krawieckimi nożyczkami, bo nie ma materiału, którego by nie przecięły. W przejściowych krzykach bandyty zabiera się za rozcinanie. Twarz ukazuje się ich oczom i nie mogą uwierzyć. To nikt inny jak Robert Dzierżoniowski, główny radny prowadzący w wyborach i kampaniach. To on wypisuje te okropieństwa na murach Nadodrza. Pan radny? Krzyczy całe stowarzyszenie, przerywając chwilę cichego szoku.
Tak, pan radny, mówi prześmiewczo Robert. Nie wierzę, że to właśnie tej bandzie emerytów udało się go złapać. Szczerze nienawidzę walk wyborczych. Mam ich dość, ale potrzebuję wygrać. Żeby rozładować presję, muszę wypchnąć całą swoją nienawiść na ulicę. I nie ma lepszego miejsca niż to obrzydliwe Nadodrze. Prawa dla osób L G B T? Wolność, równość i braterstwo? Proszę was, co za żarty! Wszystko to robię tylko dla zwycięstwa. Spróbujcie tylko komuś powiedzieć, a pozbędę się was, waszych mieszkanek i nawet tego kółka wzajemnej adoracji, wy stare dziady. Tutaj miarka się przebiera. Jeśli któryś z młodzików jeszcze nie był pewien, czy zgłaszać pana radnego, hm, to teraz już tak. Nazywa ich starymi. Tych, którzy jak najmłodsi z najmłodszych gonią go po osiedlu i do tego łapią? Tych, którzy zrzeszając wszystkich mieszkańców organizują całą tę akcję? O nie, tego już za wiele. Dzwonimy na policję, rzuca Basia. I nawet się nie zastanawiając, wyrywa Kryśce telefon, wykręcając dziewięć dziewięć siedem. Halo, komisariat policji. Słucham. Znaleźliśmy różowego bandytę. Proszę przyjechać pod sklep u Jadzi na Nadodrzu. Chwilę później Robert Dzierżoniowski siedział już w radiowozie, wymachując środkowym palcem do drużyny. A Jadzia zorganizowała ekipę do zmywania brudnych murów. Na bruku została tylko brudna od różowego sprayu kominiarka, którą zresztą niedługo później ozdobiły gołębie, tworząc nowe uliczne dzieło sztuki. Opowiadanie powstało w ramach materiału wydawniczego StoryGadam cztery. Czytała Mirosława Kuczkowska. Redakcja i edycja tekstu Emilia Siedlaczek. Laura Lempert, Obywatel Sprej.